Ile razy trzeba do takiego skafandra się dostać?
Raz w tygodniu dwadzieścia pięć minut wystarczy. Mamy klientki, tak naprawdę nasz gabinet znajduje się w Krakowie, dojeżdżają do nas i z Zakopanego klientki, i z Sandomierza, więc to są naprawdę dalekie trasy, około siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów.
Mhm.
No ale dla chcącego nic trudnego, często klientki poświęcają się i raz w tygodniu na tą godzinę pakują się do samochodu i jadą do nas.
Ciekawy jestem też, jak jest z mm, ciałem. Czy ciało też się zmienia po takim e, urządzeniu, czy ono tylko dba?
Ciało wygląda tak, jakby ćwiczyło regularnie na siłowni, natomiast no, ta klientka nie ćwiczy, ona leży, ona te całe ciało wykonuje tak jakby pięćdziesiąt dwa tysiące skurczów w przeciągu dwudziestu pięciu minut, czyli to jest tak jak mniej więcej pięć, pięć i pół godziny no, bardzo silnego treningu na siłowni.
Ale to...
Myślę, że ani ty, ani ja nie zrobiliśmy tego nigdy za jednym razem.
No właśnie. Ale to czujemy się zmęczeni po takim urządzeniu, tak?
Czujemy się zmęczeni, czujemy się następnego dnia i wieczorem tak, jakby nas grypa jakaś brała, osłabienie, szukamy jedzenia cały czas, więc musimy zapić herbatką, położyć się spać, no i redukować tak naprawdę i tkankę tłuszczową, i tą wodę z organizmu.